Przybliżenie dziesiętne z dokładnością do jednej setnej liczby pierwiastek z siedmiu plus pierwiastek z sześciu wynosi pięć i dziesięć setnych. My musimy obliczyć przybliżenie liczby jeden dzielone na pierwiastek z siedmiu minus pierwiastek z sześciu również z dokładnością do jednej setnej. Żeby to zrobić, to powinniśmy jakoś wykorzystać daną informację, czyli że liczba e, pierwiastek z siedmiu plus pierwiastek z sześciu jest równa pięć przecinek dziesięć setnych właśnie z dokładnością do jednej setnej. Jak to można wykorzystać? Żeby móc wykorzystać tą informację, to musimy zauważyć związek pomiędzy tymi dwiema liczbami. Najlepiej by było, gdybyśmy byli w stanie przekształcić jedną z nich na drugą albo na bardzo podobną. Na przykład gdyby się udało przekształcić tą liczbę na taką liczbę razy coś albo plus coś, jakaś liczba całkowita, no to byśmy wtedy byli w stanie dokładnie obliczyć jej wynik z dokładnością do jednego miejsca, do dwóch miejsc po przecinku, wykorzystując tą znaną wartość przybliżenia tej liczby. No krótko mówiąc, problem sprowadza się do tego, żeby w jakiś sposób postarać się przekształcić tą liczbę na liczbę podobną do tej. Spójrzmy zatem, jak wygląda ta nasza liczba jeden dzielone przez pierwiastek z siedmiu minus pierwiastek z sześciu. W takiej sytuacji, gdy mamy pierwiastki w mianowniku jakiegoś ułamka, to zawsze dobrym pomysłem jest usunięcie tej niewymierności. W tym przypadku, żeby to zrobić, to będziemy musieli pomnożyć tą naszą liczbę pierwiastek z siedmiu minus pierwiastek z sześciu w liczniku i w mianowniku przez liczbę pierwiastek z siedmiu plus pierwiastek z sześciu. No i w mianowniku oczywiście tak samo. Pierwiastek z siedmiu plus pierwiastek z sześciu. Co nam to daje? Wiemy, że istnieje wzór skróconego mnożenia, który mówi, że gdy mnożymy różnicę dwóch liczb, na przykład a minus b, przez sumę tych dwóch liczb, czyli w tym wypadku przez a plus b, to w rezultacie otrzymamy a kwadrat minus b kwadrat. Czyli w naszym przypadku właśnie ma miejsce tego typu mnożenie. Mnożymy pierwiastek z siedmiu minus pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z siedmiu plus pierwiastek z sześciu. Czyli jeszcze napiszę, co zostaje w liczniku. jeden razy to, to po prostu ta liczba, czyli pierwiastek z siedmiu plus pierwiastek z sześciu podzielić. No i właśnie wzór skróconego mnożenia dla mianownika daje pierwiastek z siedmiu do kwadratu, czyli siedem, minus pierwiastek z sześciu do kwadratu, czyli minus sześć. Zatem otrzymujemy w mianowniku siedem minus sześć, czyli jeden, czyli po prostu nasz ułamek jest równy licznikowi. Licznik podzielić na jeden to po prostu licznik, czyli pierwiastek z siedmiu plus pierwiastek z sześciu.
No a o tej liczbie z treści zadania wiemy, że jest równa pięć przecinek dziesięć setnych z dokładnością do jednej setnej. No i my właśnie musimy znaleźć przybliżenie tej liczby, która się okazała tą samą liczbą, która dana jest w tym miejscu, również z dokładnością do jednej setnej, czyli będzie to dokładnie ten sam wynik, który, który otrzymaliśmy dla tej liczby, który mieliśmy podany dla tej liczby, czyli pięć przecinek dziesięć, czyli zakreślamy odpowiedź C. Warto jeszcze zauważyć, że w odpowiedzi D mieliśmy daną dokładnie tą samą liczbę, pięć i jedna dziesiąta. pięć i jedna dziesiąta to to samo co pięć i dziesięć setnych. Tylko różnica polega na tym, że w tym miejscu mieliśmy podany wynik z dokładnością do jednego miejsca po przecinku. A proszą nas, żebyśmy podali wynik z dokładnością do jednej setnej, czyli do dwóch miejsc po przecinku. Zatem musieliśmy wybrać odpowiedź C, bo tutaj jest właśnie wynik z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku.